Hej! Od ponad roku prowadzę azyl dla zwierząt, który sama założyłam. Zwierząt tych najbardziej wykluczonych, zapomnianych i niesprawiedliwie ocenianych w naszej kulturze. Tymi zwierzętami są świnie. Istoty niezwykle inteligentne, wrażliwe, unikalne. A o każdej mogłabym dużo i długo opowiadać. Tak bardzo się od siebie różnią. Kochamy nasze psy i koty. Uważamy, że należy im się najlepsze traktowanie. Są członkami naszych rodzin. A zatem dlaczego ludzie nie mają empatii dla świń, krów, ptaków, tych tak zwanych hodowlanych? Przecież one tak samo czują ból, strach, radość. Moje świnie witają się ze mną każdego rana. Zupełnie tak jak pies. A to nie są do końca adekwatne porównania, dlatego że pies jest inny, kot jest inny, świnia jest inna. Każdy gatunek ma swoje zachowania, swoje potrzeby, swój język ciała. Na tym kanale staram się też edukować ludzi na temat przemysłu hodowlanego. Pokazywać, jak to wygląda, dlatego że hodowcy nie pokazują całej prawdy, tak? Hodowcy pokazują zazwyczaj ładne obrazki. Dużo ludzi wierzy w jakieś mity na temat szczęśliwych hodowli, na temat humanitarnego uboju. Co to w ogóle znaczy? Jak można humanitarnie pozbawić życia kogoś, kto chce żyć? I uważam, że dość powiedzieć, że to niesprawiedliwe i to nie w porządku, że zwierzęta są przez nas zabijane, że są im podrzynane gardła. To jest wystarczający argument, nie uważacie? To jest wystarczający argument. Nie zabijaj. Czy skrajnością jest sprzeciw wobec przemocy, wobec krzywdzenia zwierząt? I są tacy, którzy powiedzą, ale przecież nikt nie krzywdzi, nikt nie chce krzywdzić. No przepraszam. Czym jest trzymanie w klatce? Czym jest na siłę wepchanie do ciężarówki, do transportu śmierci, często z użyciem elektrycznych poganiaczy albo jakichś innych Nie odbywa się to pokojowo. Nie odbywa się to pokojowo. Nie wiem nawet, jak miałoby to wyglądać inaczej niż przemocą. No i ostatecznie czym jest zabicie? Nie jest przemocą. Ale staram się tu pokazywać więcej. Przytaczać różne fakty z hodowli. Ostatnio mówiłam o tym, niewiarygodną ilość mleka musi produkować krowa, ponieważ tak została przez nas ludzi przystosowana, ponieważ tak zmieniliśmy jej organizm z 8 litrów mleka do 50, 80, a w skrajnych przypadkach nawet 250. Przecież ta normalna, zrównoważona produkcja mleka w treści, jaka jest potrzebna do wykarmienia dziecka, już jest dużym wysiłkiem, już powoduje często dyskomfort, ból. Przytoczyłam w tym filmiku takie badania naukowe, że taki wysiłek dla krowy jest porównywalny z codziennym przebyciem 1,5 maratonu. Dlatego po kilku latach te krowy są tak wycieńczone, że często są w stanie agonalnym, tak? I w takim stanie jadą na rzeź. Po co to wspierać? Po co za to płacić?